Spójrzcie tylko, jak ja jestem wolny, ale to wszystko tak się dopiero zaczyna, a za chwilę będę szybszy niż sam Sonic, którego możecie zobaczyć tutaj ze mną dzisiaj jest smileslow, widzę, że też jest tutaj jest Matruner, Sebek, smileslow, siemanko!
O siema, witajcie.
Ale ty też jesteś wolny.
Dzisiaj będę Sonicem.
<laughs> Widzowie, my musimy się dzisiaj stać lepsi niż Sonic. Musimy podbić te wszystkie krainy, które tutaj widzicie. Będziemy zbierać kroki, punkty. Zobaczymy, jak szybko uda nam się go przegonić, także koniecznie oglądajcie do końca. Pamiętajcie o subskrypcji na naszych kanałach. Kliknijcie ten czerwony przycisk na dole. Pamiętajcie też o łapeczce, bo każda łapeczka w górę to 1 kilometr więcej dla mnie. A my lecimy teraz tutaj. Wow! Ej, lol, trzeba zbierać te kryształki, smileslow.
Więcej expa, tak! Musimy zbierać. Ze mną jest Michu, który też będzie się dzisiaj ze mną ścigał.
Siemanko, zobaczymy.
Pamiętajcie widzowie też o subskrypcji, takiej czerwonej z dzwoneczkiem. Wbijamy 200 tysięcy, subskrybujcie, a ja sobie później sprawdzę, kto kliknął, a kto nie. No i zbierajmy te właśnie kryształki.
Dokładnie. Ej, smileslow, zobaczymy, czy nam się uda zamienić w Sonika, co?
Lecimy, mamy na razie trzeci level. Wow, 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 szybciej, szybciej, przyspieszam, przyspieszam. Wow, ale to było szybkie, patrz to.
Ej, patrz, patrz, kliknij shift, smileslow, zobacz, kliknij shift, jak szybko lecisz, wow!
No, klikam, klikam, klikam. Szybko lecę teraz, przyspieszamy, jeszcze szybsi będziemy.
O, ale to jest superacko.
Mamy teraz takie ringi, jak będziemy ich coraz to więcej zbierać, to exp nam podwyższy szybkość i naprawdę będziemy bardzo szybcy.
Wow.
Michu, doganiam ciebie, czekaj za mną.
Czekam na ciebie, ej, ale to jest naprawdę ciekawe, wiesz co, zobaczymy, co się kryje na końcu tej mapy, bo ja myślę, że tam...
Lecimy. O, teraz jestem szybki, patrz co ja robię, patrz, level up, level czwarty, 125, 120, a tak.
O lol, jak ty to robisz, smileslow? Który masz już poziom? Jak ty to zrobiłeś? Który ty już masz poziom?
Patrz, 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 czwarty, a ty który?
Lol, a ja trzeci! <laughs>
Ja jestem szybszy od ciebie, bo więcej kroków robię. Właśnie, kto więcej robi kroków, ten jest szybszy.
O, ty jesteś szybki.
A więc musimy się starać.
A zobaczymy, smileslow, co czeka nas na końcu tej mapy.
Ten jak szybko biega.
Tam ja myślę, że stanie się coś mega ciekawego.
Tak, jak będziemy biegać z tymi kryształkami dalej, to może zobaczymy pierwszego Sonika, albo nawet się w niego zamienimy.
Patrz, wyprzedziłem cię.
Nie wyprzedzisz mnie, Michu, nie dasz rady, jestem szybszy.
A, jestem już. Ej, lol, widziałeś, jak jakiś Sonic szybko nas przebiegł. Widzowie, musimy się dzisiaj koniecznie zamienić w Sonika.
Ej, faktycznie ktoś był Sonicem już.
Musimy być nim.
Tak. A tu ktoś chyba tam przebiegł nas bardzo szybko, jako Sonic.
Tak.
No będzie... Czekaj, bo trzeba zbrać każdy najlepiej, wiesz?
Patrz tutaj, patrz tutaj, smileslow, patrz tutaj, patrz, patrz, patrz.
Czekaj za mną! Jeszcze lecę bardziej. Ej, ej, zaczekaj, no nie ma.
Ej, co jest grane? Jak ja mam to przejść? Nie możemy tego przejść, jestem za wolny.
Ale jak to przejść? Bo trzeba by być jakimś szybszym. Czekaj, rozbiegam się, rozbiegam się. A, nie da rady.
Nie damy rady, jesteśmy za wolni.
Nie da rady przejść tego, bo jesteśmy niestety za wolni.
Musimy się przyspieszyć. Chodź tutaj bokiem, patrz, cheatujemy smileslow.
Dobrze, no to chodźmy drugą stroną. Teraz mam już piąty level. O, ja lecę, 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 jak szybko!
Ja też. Ej, jak ty lecisz szybko, wow!
Widziałeś to?
Ej, możemy wejść tutaj.
Widziałeś to?
A nie, 15 poziom, nie możemy tam wejść.
Miau, miau. Dobra, zmieniamy się szybciej. Te ringi zbieram, to też ringi bardzo dużo nam dają.
Tak, musimy to przyspieszyć wszystko tutaj, żeby szło nam szybciej.
Ej, tu coś widzę złotego, a tam jest duży ring.
O lol, jak tu wejść?
Ten jak mi dał dużo expa.
A nie, ej, możemy tu wejść. Wchodzimy tutaj?
Tak, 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 dawaj, dawaj. Ej, co to jest?
Dawaj, wchodzimy w ring.
Ej, daj mi, czekaj.
Wow, jest, kliknij, jest! Wchodzę gdzieś.
Sonika widziałem, Sonika widziałem, Sonika widziałem!
Też! Ej, teleportował mnie gdzieś, SmileSlow, gdzie jesteś?
Tutaj jest, był Sonic. Sonic wszedł do ciebie. O, Green Chill Obby.
O, widzę, jest ze mną Sonic jakiś. Wow, tu jest Sonic, dawaj, musimy go prześcignąć szybko!
Jest, widzę Sonika, patrzcie, to był on, uciekł.
Nie mogę tutaj...
Ale wygląda, też chcę być takim, proszę, też chcę być takim.
Zablokuj. Tak! Ej, jak dłużej przytrzymujemy spację, to skaczemy wyżej, SmileSlow.
Tak? Czekaj, nie, ej, nie mogę, ale jak przytrzymujemy?
Wow, patrz, jak tutaj lecimy wysoko. Nie, spadłem na dół.
A, faktycznie, czekaj, przytrzymuję.
<laughs>
Wow. No ale nie mogę doskoczyć, ty.
Tak, uda, spację patrz, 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 przytrzymaj spację.
No nie mogę. Ale, o, dobra, doskoczyłem, serio.
Trzymaj spację, tak.
Tu jest, ale bardzo to jest ciężko, na to obby raczej nie powinniśmy wchodzić.
A nie, tu mnie blokuje. No, to jest trudne, nie wiem, czy my damy radę. My chyba jesteśmy jeszcze...
Nie, ja stąd zwijam. A, do wody wpadłem!
My chyba jesteśmy za słabi.
<laughs> Jesteśmy za słabi, więc wracamy.
<laughs> Dobra, musimy stąd wyjść.
To obby nie jest dla nas, dlatego że nie jesteśmy wystarczająco szybcy.
<laughs> Dokładnie.
Ej, najchętniej bym coś kupił w tej grze, wiesz?
Ja też. Gdzie mogę wydać robuxy jakieś?
A można? Czekaj, menu, menu, mogę coś kupić?
Wydajemy robuxy.
Halo? Ja chcę shop, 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 shop. O, widzę, widzę, tak, tak.
Ja też.
<laughs> Mogę coś kupić sobie, ta la la la.
Head slow. Level dwa razy. Ej, to jest...
Jest jakieś triple, magnet, gold.
Boost.
Uuu, mogę sobie to kupić za 50 robuxów, a Game Passy może jakieś 400 to kosztuje. Drogie to są te Game Passy, szczerze.
Wow.
A jakbym sobie kupił, nie wiem, co kupić, wiesz?
Ej, a co kupujesz? Ej, ty, może triple XP. Ja kupuję triple XP.
Ej, Rebirth możemy, Rebirth. Ej, charakter jest, widzę Sonika. Musimy mieć full zapełnione, wiesz? Żeby to mieć po prostu.
O.
Trzeba mieć full zapełnione. Dobra, to ja wtedy idę z tej strony, klikam sobie close, czekaj tutaj, o, lecimy, dawaj, zbieramy, jak najwięcej się da, szybko.
Już lecimy z tym. Widzowie, ja właśnie jeszcze sobie wydam robuxiki tutaj, o to, nie to.
Może pozbierajmy jakieś większe kryształki, wiesz, poszukajmy takie, co nam dają dużo.
Tak, musimy znaleźć. Ja wydaję robuxy w tym momencie, żeby szło mi szybciej.
O, ten czerwony nawet mi dał spoko. Szósty poziom już mam, level, więc naprawdę jestem w miarę szybki.
Lol, patrz, jak cię teraz będę gonił, patrz, jak cię będę gonił, wydałem robuxy, patrz, jak cię będę gonić. Już mam szósty.
Ej, a wiecie, że mój brat tutaj jest? Sebek oraz Matuner, kolega?
O, szukamy Matrunera, szukamy Matrunera.
Nie, nie jesteśmy w ogóle tutaj sami, zaraz wam pokażemy. Ty, widzę jakąś tam skrzynkę palącą się. Tam radę doskoczyć?
SmileSlow, patrz, jak zasuwam, już mam siódmy poziom.
Czekaj. Ej, nie mogę doskoczyć. Siódmy poziom? Jak to? Ja mam szósty, ej, nie możesz być szybszy.
A, bo kupiłem robuxy. <laughs> Gdzie ty jesteś, SmileSlow?
Kolejny Sonic był. Kupiłeś za Robuxy? A co kupiłeś za Robuxy? Co kupiłeś?
Jakieś, żeby mi dawało szybciej expa.
A co kupię?
<laughs>
Ale co kupiłeś? Powiedz mi. Game Passa? To też co kupię.
Nie, kupiłem na pół godziny coś takiego za 150 robuxów, boost się nazywa, wiesz?
Magnet Boost czy Triple Rings? Czy Triple X? Triple X.
Triple XP, triple XP. O, już mam ósmy poziom mam, ho, ho.
Okej, to ja sobie też to biorę. Uwaga, kupuję za Robuxy Triple XP. Lecimy, kupujemy.
Nie możemy, tu jest Matruner, widzowie, patrzcie, tu mamy Matrunera, huhu.
<laughs> Widzowie, każda jedna łapeczka nas przyspiesza. Możecie sobie kliknąć łapeczki, kto by chciał. Okej, kliknąłem, kupiłem, kupiłem.
Dokładnie.
A mogę kupić Triple Links? Co to jest Triple Links? Albo Magnet Bot.
LOL, dziewiąty, zobaczymy, widzowie, ile uda nam się dzisiaj wbić poziomów.
A nie wiem, co to. A na razie nie kupuję. Dobra, teraz mi daje większy expa, tak jest, i jeszcze więcej. O nie, odbiłem się. Na razie nie jestem taki szybki.
Rura, rura!
Ja chcę być jeszcze szybszy, da, ścigamy się. No. Ej, teraz większy exp idzie bardzo naprawdę szybko, jak kupiliśmy takiego potrójnego.
No, to jest sos.
Mam siódmy poziom, a ty jaki masz? Zbieram te ringi.
Ja mam już dziewiąty, ja mam już dziewiąty poziom.
Jak dziewiąty masz, ty migacz. O, czekaj, coś widzę z tego.
<laughs>
Ile to mi dało? Zbieraj, Michu, złote. Złote są najlepsze.
Które złote te ringi takie?
Nie, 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 nie ringi. <laughs> Hahaha, złote kryształki.
Gdzie ty jesteś, SmilesLow? Pomóż mi.
Mam już 15, Michu! 20 już mam.
Kłamiesz mnie.
No mam 20, serio.
Gdzie ty?
No, ale szybko.
O lol, złote. O lol, serio, złote, jak szybko lecą.
Mam 25 już mam, Michu, 30.
Kłamiesz, gdzie ty jesteś?
Jo! Żartowałem, mam 8. <laughs>
<laughs> A ja ci uwierzyłem. <laughs> A ja mam na razie który poziom? 11.
Ja mam 9, tak szczerze, nie? No i skaczę cały czas, żeby być szybszym.
O lol, lecę już, widzowie, patrzcie, niedługo się będę mógł rozpędzić tutaj.
Staram się naprawdę być szybki, ale jest ciężko nawet. Czekajcie, tutaj jeszcze lecimy, tutaj lecimy.
Nie, tu na razie nie wlecę.
Dawaj, przyspieszcie mi, widzowie, jak kto chce, żebym był najszybszy, to klikaj łapeczki w górę.
Dokładnie.
Dobra, jeszcze przyspieszam z tej strony.
Kliknijcie łapeczki.
Mam 9 kolejny. Wspinajmy się do góry. Może poszukajmy takie kryształki, które nam dadzą dużo, bo złote nam dają sporo.
Ej, naprawdę.
O, mam level up, 10 jest, a u ciebie jak to wygląda?
U mnie jest 12 już, <laughs> I ja nie żartuję, naprawdę mam 12 poziom.
12? Ty, widzę jakieś obbi kozackie. A jakbym tak przyspieszał?
Idziemy zaraz tam?
O, biegam, ale ten wywinął ode mnie, ty nawet już jestem w miarę szybki, ci powiem. A jak przyspieszę?
Ja też jestem już szybki, aż jestem w szoku. Ej, naprawdę jestem już szybki, widzowie.
Uuu.
Zaraz będę szybszy niż Sonic.
Dziu, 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 biegnę, biegnę.
<laughs>
Siu, lecę do wody.
I co to jest? Jakiś grzyb? Wow! Gdzieś mnie wystrzeliło!
Przeskoczyłem.
Gdzieś mnie wystrzeliło!
A mogę do wody? Ty, mogę po wodzie biegać nawet.
I gdzie ja jestem? Mam, mogę coś kupić?
Gdzie cię wystrzeliło?
Nie, nie mam, brakuje mi monet. Nie wiem, gdzieś jestem na jakiejś dziwnej rzeczy. Wow, widzowie, spójrzcie, co tu jest!
Co?
Dobra, schodzę stąd.
Level up! Jak przyspieszam! Dobra, lecimy z tym.
Uuu, SmilesLow, szukam cię, gdzie ty jesteś? O.
A te ringi nawet dają? Nie, te ringi sabo dają, ty.
Te ringi nic nie dają, wiesz co, te ringi trzeba...
A dlaczego te ringi?
Coś, żeby kupić chyba za nie, wiesz? <laughs>
Aha, za te ringi się zbiera, żeby kupić, rozumiem.
Tak, pewnie tak.
A to jest Sonic, okej. Później to ja sobie mogę te ringi kupić w zasadzie. Wejść sobie do shopu i coś za to kupić może, co? Czy nie? Da radę za ringi?
Uhu.
Tu jak kupię ringi?
SmilesLow, który masz poziom?
A jak kupię ringi, to co moi mogą dać? A, już rozumiem, rebirth mogę wtedy zrobić.
Ulol.
Okej, to ja kupuję to, kupuję sobie gold ringi za 50 robuxów, uwaga.
O, jestem SmilesLow, znalazłem cię, siemanko.
4000 kupuję robuxów, tak jest.
Uuu.
Ty, co ja gadam, 4000 ringów kupiłem teraz aktualnie.
A po co ci to?
Mogę wtedy rebirtha walnąć. Jeszcze mi brakuje. Brakuje mi, serio?
A po co ci rebirth? Przecież to zabiera ci życie. Będziesz miał zerowy poziom.
Ale będę miał wtedy większy ten, max level, ale czego nie mogę go zrobić, bo jeszcze jestem za powolny, serio?
Ja jestem 15 poziom już mam, SmilesLow. <laughs>
Dlaczego jeszcze jestem za powolny? Mam 4100 tych kupione. Aha, 4100 ringów, wiesz?
O lol, ale ktoś tu szybko leci.
Jeszcze mi brakuje.
Wow!
Level up 12, dobra, tu już nawet szybko idzie, powoli. Trzeba zbierać te takie żółte. O.
Tak, SmilesLow, musimy to wszystko zebrać. Ale tu jest dużo Soników. Ja też chcę być Sonikiem, widzowie.
Widzę coś żółtego, zbieram żółte, żółte zbieram. O, ale mi dało dużo.
Ja też chcę być Sonikiem. Gdzie mogę być Sonikiem? Ej, już mam 16 poziom, SmilesLow.
O, widzę kolejny, tam czerwony jest.
Który masz poziom?
Ja mam 13. O, ale tu będzie dużo, tu będzie coś, widzę fajnego.
O! Szybko, zobaczymy, widzowie, kto będzie miał większy poziom, ja czy SmilesLow.
Ja będę miał większy od ciebie, słyszysz? Ja będę miał.
A, założymy się, widzowie, zakładamy się o 10 tysięcy robuxów ze SmilesLowem.
Zakładamy, ej, robimy takie zakłady, ale to później, na następny...
O 10 tysięcy robuxów, widzowie, oglądajcie do końca.
Ty, na następnym filmie robimy zakład. No i zobaczymy, kto będzie lepszy.
Dokładnie.
Ej, Nie mogę wskoczyć, a wskoczyłem. Ścigam się, szybko, szybko.
Widzowie, patrzcie, jak to tutaj leci.
Lecę. Nie, nie dam rady do góry.
A!
Ty, jestem za powolny, żeby do góry dać radę.
Ja już mam 17 poziom, SmileSlow, jak mi to leci wszystko.
Jak 17, co?
Wow.
Niby? I zaraz się wkurzę.
A, widzisz, nie powiem ci.
Dobra, wiecie co? Wkurzyłem się, nie może on ze mną wygrać. Kupuję shop i wezmę sobie, czekaj, dwa razy rebirth, dwa razy level up.
<laughs> Nie, on, widzowie, on oszukuje, on wydaje robuxy. <laughs>
Jak... Aha, level up szybciej idzie, jak kupię 700, Unlimited to nie. Boosty, boosty, triple rings for 30 minut.
O, widzowie, patrzcie, lecę, lecę, Michu, leć!
Magnet boost. House orb. Co tu by kupić, tak się zastanawiam. Co by tu kupić?
Nie wiem, nie wiem, widzowie, ale on oszukuje, a tak, lecę, Soniku, leć!
Się zastanawiam. Dobra, kupuję sobie magnet. Magnet sobie kupuję, uwaga. Kolejne Robuxy wydawane przeze mnie kupiłem.
O nie!
Ile jeszcze? Kupię sobie kolejny ten.
O, Matruner tu jest, widziałem go.
Ringsy kupię sobie kolejne.
<laughs> Po co ci ringsy, SmileSlow?
Czekajcie, wezmę sobie w ringsy. Kupuję jeszcze więcej. Wydaję Robuxy. Wiesz, ile już Robuxów wydałem? Bardzo dużo.
Nie, nie mów mi, ale mi się, Smileslowowi się to opłaca, bo skoro...
Ej, dobra, czekajcie. Mogę teraz rebirtha walnąć? Ej, dobra, jeszcze jestem za powolny, bo to od levelu 50 rebirtha mogę sobie zrobić. Teraz sobie zrobię. Mam już 8000 tych, więc mnie to stać. Dobra, okej, biegnę.
Lol.
Wow, teraz jestem naprawdę szybki. Ej, to jest kozackie!
A co kupiłeś?
Wszystkie kryształy do mnie się ściągają.
Co kupiłeś? Co kupiłeś?
Uhu!
Co kupiłeś, SmileSlow?
To jest mój najlepszy zakup.
Ja też chcę kupić!
Jest, tak jest. Ja level up 16 już mam teraz, Michu, serio.
O lol, ale ci to leci, ja mam 19.
Jak 19 masz?
<laughs> Aha, jak?
Nie, no nie wygrasz ze mną, nie dasz rady ze mną wygrać.
<laughs> Siema, SmileSlow.
Mam teraz coś takiego kupione, że chodź tu.
Uuu.
Gdzie? Nie widzę ciebie. Dawaj, dawaj.
Ja też ciebie nie widzę.
Ej, który masz?
<laughs> 19.
16 mówisz, tak? 19, okej, dobra. No to patrz teraz, jak ja cię prześcigam.
Nie prześcigniesz mnie.
Spokojnie. Zaraz zobaczysz, jak cię prześcignę.
Nie dasz rady.
Daj mi chwilkę tylko, daj mi chwilkę, daj mi chwilkę.
<laughs> Ja wygram ten zakład z tobą, widzowie. Założyliśmy się ze SmilesLowem o 10 tysięcy robuxów.
Ej, jak to szybko...
Zobaczcie, kto to wygra.
No, jaki masz teraz poziom? Jaki poziom, no?
19 dalej, a ty?
19, aha, bo wiesz co? Ja też już mam 19.
O nie, jak ty to zrobiłeś?
<laughs> Już mam 20 zaraz!
Jak ty to zrobiłeś?
A nie powiem ci jak.
No nie, widzowie. Ja już też mam 20, już mam 20.
Musimy dobić 50, bo wtedy będę mógł se rebirtha walnąć. Gdzie tu skakać? Może są jakieś lepsze?
O, widzę cię, SmileSlow, jestem za tobą. Siemanko, czekaj na mnie. Ej, halo, kolego.
Chodź, patrz, jaki ja szybki jestem. Masz już 20 czy nie?
LOL. Jak ty to skaczesz, co mówisz?
Masz już 20 czy nie?
Mam 20, a ty?
Ja też już mam 20. Ha, ha. Patrz, jak to nawala mi szybko.
Siu, patrzcie, widzowie, jak szybko lecę, zbieram te wszystkie monety, muszę szybko dobiec tam do mety, tak, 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 prawie, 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 tak! O, czekamy, aż się to zrespi, mam już prawie 21.
Cięcie.
LOL, mam 21 poziom już. O, patrzcie, widzowie, <laughs> lecimy, lecimy, zbieram, Michu, dawaj, leć.
O, ja 22.
Mam 21, nie, 22 poziom.
Czaisz? Ej, całe koło przebiegłem, już jestem na tyle szybki, że mogę przebiegać calutkie.
Ale to małe, a ja biegnę na tych dużych, <laughs> ha, patrzcie.
Ale jestem bardzo szybki. To się właśnie opłaciło, aby wziąć.
Widzę SmileSlowa, patrzcie, hej, siemanko SmileSlow, biegnę za tobą.
Jaki masz level, Michu? Bo ja już zaraz 25.
Jak ty to zrobiłeś?
Haha.
Bardzo szybko. Już mam 25. Pojawił mi się.
A jak ty klikasz? Co ty klikasz, SmileSlow? Ja też chcę coś takiego klikać. Widzowie, wydajemy kolejne Robuxy, patrzcie, bo SmileSlow chyba też to kupił, tak mi się wydaje. Ale ej, coś nie mogę kliknąć, stary, nie mogę wydać za Robuxy nic. Zepsuło mi się coś.
Co?
Wkurzyłem się. Nie, no muszę to kliknąć, widzowie, musimy to kupić, boost. No patrzcie, chcę to kupić, widzowie, ja chcę wydać Robuxy, nie mogę, nie wiem, nie działa mi coś tutaj, dziwne to jest. To lecimy dalej, zbieramy te monety. Ej, SmileSlow, dawaj, dołączamy do wyścigu.
O, wyścig mamy! Pojawił się race starting.
Zobaczymy, czy pokonamy ich wszystkich. <laughs> Aha.
Ej, kliknąłem, idziemy teraz na wyścig. Mam 28 level.
Ja też jestem na wyścig, siemanko, lecimy z nimi, dawaj, SmileSlow.
Haha. Będziemy się teraz ścigać. Uwaga, uwaga. I kto będzie szybszy, kto będzie szybszy, lecimy.
I tak, lecę, lecę.
Woohoo!
LOL, jak ona zasuwa, ja też chcę tak zasuwać.
Jestem szybszy, ja będę szybszy. Co, jak ona zasuwa, nie ma tak czegoś.
Woohoo!
Ej, tu jeszcze szybciej, co na wyścigach dostajemy więcej poziomów.
To jest grane, ja chcę wyścigi brać! Patrz, jak szybko leci!
Tak, wyścigi musimy cały czas robić. O nie, ona wygrała. A ja byłem drugi chyba.
O nie, ej, ja jestem ostatni, chyba SmileSlow ze mną wygrał.
Ja byłem drugi. Wyścigi nawet też dają sporo, ale trzeba, wiesz, w odpowiednim momencie.
O, sporo, sporo. <laughs>
Czekaj, ja sobie tutaj skoczę. A nie, nie dostałem expa, czekaj.
Nic nie dostaliśmy, czemu?
Tutaj sobie. Lecę, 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 lecę.
<laughs>
Nie, nie, no nie doskoczyłem, co jest.
Co się dzieje?
Mam 30 level teraz, czaisz?
Ej, jestem trzeci, byłem trzeci, widzicie, to byłem trzeci. Dobra, nie, i czemu tych robuxów nie mogę wydać, widzowie?
30 level! A nie mogę doskoczyć, czemu?
Chcę kupić. O, mogę wydać robuxy, patrzcie, wydaję kolejne robuxy.
Lecę!
Pyk i... Co jest? Zblokowało mi coś.
Jak wyścigówka.
Ej, coś tu się stało.
Szybciutko naprawdę zasuwamy. Dużo ringów zbieram.
Ej, nie wiem, coś mi się, widzowie, zacięło, nie mogę wydać tych robuxów.
8000 już mam. Patrzcie, jak to nawala. Level up 31. Wiesz, jak ja szybko biegnę, a jak było na początku.
Jak ty to zrobiłeś, SmileSlow?
I jeszcze tutaj z prawej strony biegniemy tutaj. I robię kołowrotek znowu. A oni są jeszcze szybsi tamci, nie?
<laughs> Kto? Serio?
Oni też zbierają nawet pomimo tego, no.
Naprawdę?
Patrz, jak ja lecę teraz.
O nie, musimy ich dogonić.
Będę szybszy od nich.
Aha, patrzcie.
Lecę teraz do góry, do góry, do góry, do góry. Wspinam się. Tutaj było już ciężko, naprawdę ciężko. Dało mi to, uwaga, prawie 33 poziom. Zaraz będę miał.
Wow, jaki wysoki, jak ty to zrobiłeś? Wow, patrzcie, uhu, prawie całe kółko przeleciałem.
Tak, wysoki naprawdę jest.
Takie duże, olbrzymie kółko.
Ja lecę, ty, wspinam się do góry, nie? I u góry szukam.
Uhu.
Tutaj jeszcze nie byłem.
O, widzowie, idziemy zobaczyć tutaj, ja chyba tutaj też nie byłem.
O, ale będę leciał do tego kóła. Level up, 33, przyspieszyłem.
Uhu. Ej, ja startuję w kolejnym wyścigu, ja startuję w kolejnym wyścigu, nie?
Jeszcze który. A, startujemy, kolejny wyścig. Tak, jak klikam jest.
Dawaj, lecimy, SmileSlow, teraz cię ogram, <laughs> haha.
Zaraz nas dogoni. Okej, mamy kolejny wyścig.
Ej, nikogo tu nie ma, jesteśmy w trójkę, w trójkę, w czwórkę już.
Nie, nie, dołączają, dołączają.
O, wszyscy jesteśmy tutaj, patrz.
Będzie ciężko z nimi.
Twój brat jest nawet i Matruner, ścigamy ich, dawaj.
Uwaga. Co, mój brat jest i Matruner, serio?
Dawaj, o go, lecimy, nie damy się im złapać, szybko, SmileSlow, dawaj!
Ej, to jest mój brat, lecimy! Nie ma szans ze mną! Nie ma szans! Wow, widzisz, jak ja szybko biegnę? Haha, nie masz ze mną szans.
Uhu, szybko!
Wygrałem, wygrałem!
Nie, SmileSlow wygrał, jak on to zrobił, jestem drugi, jestem drugi!
Pierwszy jestem, wygrałem! <laughs> Wygrałem pierwszy!
<laughs> No nie, ale było już, widzowie, bardzo, bardzo blisko.
<laughs> Widzisz, jaki jestem najlepszy? Ja to jestem wyścigówka, zobaczcie. Miau.
No, dałeś radę, SmileSlow.
Wygrałem z własnym bratem, bo oni tutaj też są w ogóle, Matruner i brat.
No, widziałem, oni też tam byli. <laughs> Haha, wyścignęliśmy ich wszystkich.
Jak ja szybko zasuwam, nie macie ze mną w ogóle szans.
SmileSlow, widzicie to SmileSlow, pierwsze miejsce, to jest coś.
A jaki masz level, powiedz mi?
Level mam 28, <laughs> niestety.
Ha, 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 28.
A ty który masz? Czemu się ze mnie śmiejesz?
Ha, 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 ha. Nawet nie wiesz, jaki ja mam level.
No nie, nie wierzę.
Wiesz, jaki ja mam?
Jaki? Powiedz mi, jaki masz poziom?
A, 36 mam teraz.
Powiedz mi. 36?
Ej, możemy wejść do czego? Ty, zaraz, mogę wejść do innego tego świata? Nie, tego nie mogę.
Nie, chyba jeszcze nie. Widzowie...
Ej, możemy wejść. Czemu nie mogę wejść tutaj? Mogę wejść czy nie? Halo?
Nie, gdzie ty jesteś, SmileSlow? Ja idę do SmileSlowa, widzowie, idziemy do SmileSlowa.
Ty, można wejść do innych światów, do innych światów chyba.
LOL, zaraz sobie tam przejdziemy. Uhu, przeleciałem całe kółko, ale superancko.
Można wejść czy nie można wejść?
Uhu. Uuu, widzowie, patrzcie, jak lecę. <laughs> Dobra, widzowie, dajcie znać w komentarzu, czy wam się podoba ten trybik w następnym odcineczku. Jeśli wam się spodoba, będę mógł odblokować dla was inny świat. Będziemy mogli być jeszcze szybsi, jeszcze więksi. Kliknijcie sobie teraz ten filmik, który widzicie tutaj. Pamiętajcie o subskrypcji, a my lecimy dalej wbijać kolejne poziomy.